Siemano.
Cześć. Dzisiaj jesteśmy ponownie na nocnej wyprawie. Przyjechaliśmy sobie zwiedzić.
Kolejny cmentarz. Nocą.
Tak.
Kolejny cmentarz nocą.
Jedziemy, idziemy sobie zwiedzić cmentarz. No, taki już dawno zaniedbany cmentarz, już nieużytkowany. Gdzieś sobie tutaj stoi w środku lasu. My sobie go poszukamy.
A wy razem z nami.
Więc idziemy!
Zapraszamy.
Dobra. Przywiodło nas tu, ale czy to jest to miejsce? Nie wiem, czy to jest to miejsce, czy nie. Nie widać. Szukamy tego cmentarza opuszczonego, zaniedbanego przez ludzi, ale na razie go nie widać. Tutaj jest jakieś pole.
Nie, to...
Hm.
Albo to w tym lesie.
Jak tam, Adrian?
Tu.
Tu jest jakiś dół, ale to nie.
No co, no w środku strony.
Okej, jesteśmy, jesteśmy na miejscu tego cmentarza.
Jesteśmy na miejscu.
Znaleźliśmy go w tej chwili, ale widać, że bardzo niewiele z niego zostało.
Jakaś tylko mogiła taka, coś takiego, tego, tego typu.
Tak. Prawdziwie opuszczony cmentarz, tutaj nagrobek przewrócony.
Jest nagrobek?
Tak, tutaj też nie wiem, czy my nie chodzimy po,
Tak, to jest nagrobek, tak, tak, tak.
po mogile. Tutaj widać tylko jeden. Tylko jedną mogiłę.
Tu nic nie ma. Chyba. Ja to jak zwykle niezabezpieczony na takie wyprawy.
No ale nie widać więcej tych nagrobków. Tutaj coś jest. Jest, jest coś. A nie, to jest chyba tylko tutaj. Tak, jest tutaj kawałek.
To to czy nie to?
Jest, tak. To jest kawałek nagrobka. Eee, no jednak nocna, nocna wyprawa.
Wiąże się z poszukiwaniami. A ciężko coś znaleźć.
Widać, że jednak tutaj jesteśmy na terenie starego cmentarza, ale nagrobków nie widać.
Tylko jeden widzieliśmy, nie?
Nie, no tutaj pozostałość po drugim była, ale nic więcej nie widać. To już tak, tutaj coś jeszcze, nie, wydawało mi się. Wydawało mi się, ale no nie,
Ale tym razem chyba nic tam takiego się nie uda znaleźć.
nie widać nic. Widać było jeden, jeden nagrobek i kawałek drugiego i więcej nic. Tutaj jest, tutaj jest, bo tutaj przed chwilą byliśmy. Tutaj jest ten, ten nagrobek.
Tak. To chodź, chodź.
Tutaj, tutaj widać, że jest dół. Ale zobaczmy tutaj, zobacz tutaj, Adrian, jeszcze, zobaczmy. Obok.
Nie, nie, nie.
Bardzo stary cmentarz, który już w zasadzie zaginął, zaginął.
Nie istnieje. Tutaj chodźcie, zobaczymy. Ten cmentarz był.
Zobaczmy tutaj, czy tutaj coś będzie.
Już prawdopodobnie te mogiły zostały rozkopane. Rozkopane, wykopane.
Przybliż jeszcze moje. Tutaj jest, jest.
Jest, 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 jest. Widać.
Tutaj jest, zobacz. Radek, jest, jest.
Jest, są.
Coś już jest.
Są mogiły. Są mogiły. Widać? Tak. Widać, tutaj są nagrobki.
Jeszcze znicze jakieś są.
No widać, że ktoś chyba przychodzi tutaj znicze. Zapala, ale
No. Tak wygląda jak trumna.
dokładnie tak kiedyś, tak kiedyś robione były nagrobki. Tutaj zobacz, jest kolejny. Spójrzmy. Tutaj po zniczu przeszedłem. Zobacz, jak są w rzędzie, w rzędzie są. Patrz, jest jeden, jest obok drugi
No.
i tutaj obok jest trzeci i tutaj zobacz, jest kolejny.
Mhm.
Tutaj jest kolejny.
Tak, może jakiś napis już jeszcze się zachował.
Także zobaczmy. Nie, nie, były kiedyś prawdopodobnie granitowe tabliczki, ale już, już nie ma.
Nie, nie ma nic. Nie ma nic.
No niestety. Niestety. Ale udało się znaleźć. Nie wiem, czy więcej, nie wiem, czy więcej znajdziemy.
Udało, udało.
Tutaj zobaczcie,
Radek, zobacz,
są trzy obok siebie mogiły. Tutaj zaraz jest czwarta. Czwarta. I tutaj więcej nie widać. Ktoś tutaj czasem przychodzi i znicz zapalić, ale
Radek, zobacz, tu jest coś wykopanego. Czy tutaj, czy tutaj coś kopano w tym dole jakby?
nie wiem.
Trudno określić.
Ciężko jest mi to powiedzieć, ale
No.
ale chyba więcej, więcej tutaj nie znajdziemy.
Już chyba więcej nie ma. Nie, nie ma.
Ojejku.
Powolutku, powolutku.
Ciężko jest się poruszać po takim terenie nocą.
Ale zobacz, zobaczcie. Tu na pewno jest, jest taka jakaś granica.
Tego cmentarza.
Być może, być może tutaj był mur cmentarny.
Tak, tak, tak. Jakiś parkan, coś tego typu.
Tak to, tak to wygląda. Ale widać, że bardzo stary cmentarz. Tutaj jeszcze zobaczmy, czy to jest ta sama mogiła, którą my oglądaliśmy, ta sama.
To samo, to samo.
Tak. Czyli więcej, więcej już tutaj nie znajdziemy. No niestety, ale nocna, nocna wyprawa w takie miejsca wiąże się z nieudanym poszukiwaniem. Podejrzewam, że dużo jest schowane pod ściółką. Okej, Adrian, to co? Wychodzimy.
No chyba wy, wyjdziemy stąd. Z tego lasu.
Niech spoczywają w pokoju.
Tak jest.
Czekaj, którędy wchodziliśmy? Tędy? Czy tędy? Okej, wychodzimy w takim razie. Tak jak widzieliście, udało nam się znaleźć ten zaginiony cmentarz. Ciężko było, ale dotarliśmy. Środek lasu, niestety, noc.
Mhm. Tak, tak, tak. Las, noc.
Eee, ciekawe miejsce dosyć, bardzo mroczne, eee, ale myślę, że warto było, warto było. Klimat jak zawsze niesamowity przy takiej wyprawie.
Mhm, mhm, tak, tak, tak. Zgadzam się z tym. No, no, tak jak widzieliście, na tych mogiłach jeszcze jakieś znicze były, także ktoś kiedyś na pewno odwiedził to miejsce. Ktoś upamiętnił tych ludzi.
Czasem, czasem, czasem ktoś, czasem ktoś odwiedza to miejsce, także, także nie jest ten cmentarz tak całkowicie zaginiony, <laughs> więc ale jest stary i no, no co można dalej powiedzieć, no zawsze trzeba uszanować takie miejsca, szacunek to jest podstawa.
No nie, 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 ale no sami widzieliście, no.
Póki co żegnamy się z wami z dzisiejszego dnia.
Podobał się film. Krótki to krótki, ale, ale łapki w górę.
Łapka w górę.
Jeżeli nie, <laughs> również w górę.
No i trzymajcie się, cześć.
Do następnych naszych wypraw.
Do następnego wyprawy, do następnego razu. <laughs>
Cześć.
Hej.